Hey, Steven.
Cześć Steven, cześć Daniel.
So here is a video on how to share the good news of Jesus Christ with a Muslim, specifically also focusing on why Jesus had to die and rise from the dead, as well as being God.
Mamy tutaj filmik, jak dzielić się dobrą nowiną z muzułmaninem, a szczególnie o Jezusie Chrystusie, Jego śmierć, zmartwychwstanie i Jego boskość. Jeśli masz kartkę, długopis, to proszę rysuj ze mną.
If you have a sheet of paper and pen, go ahead and you can start drawing with me here. It starts with Adam and Eve.
Zaczyna się to z Adamem i z Ewą.
So we have the first man, the first woman.
Pierwsza kobieta i mężczyzna.
So Adam and Hava,
Adam i Hawa po arabsku.
they lived in the Garden of Eden, and they lived a perfect life, a perfect world, the perfect God, until they rebelled, they sinned.
Oni mieszkali w ogrodzie Eden. Oni mieszkali doskonałym życiem i doskonałą relację z Bogiem, dopóki nie zbuntowali się, zgrzeszyli i teraz byli pełen winy i wstydu.
They fell into guilt and ultimately fell into shame. And when we see that, when they have no clothes, they sinned.
Zaczęli widzieć, że są bez ciuchów, są nadzy.
They looked at their naked bodies and they, for the first time in their lives, felt shame.
I pierwszy raz w życiu czuli wstyd.
And what God did is God actually brought the very first sacrifice in the history of the world by clothing Adam and Eve.
I to, co Bóg zrobił, Bóg przeprowadził pierwszą ofiarę w historii czasu. Ubrał Adam i Ewę ciuchami.
In order to do that, he had to slaughter an animal.
I żeby to zrobić, musiał ofiarować zwierzę, jeden zwierzę, które on sam stworzył.
One of the animals that he created from creation had to be slaughtered by God himself, bringing that first sacrifice to put clothes, to bring honor back to Adam and Eve, who were so much filled with shame.
Bóg przeprowadził pierwszą ofiarę, żeby ubrać Adam i Ewę z tymi skórami, jako pierwsza ofiara, żeby dać im honor, a nie wstyd.
God did that first sacrifice. And another very known sacrifice is that of Ibrahim, or Abraham.
Druga bardzo znana ofiara to jest Abraham albo Ibrahim po arabsku.
And he took his son up up on the mountain.
On wziął swój syn, bo Bóg powiedział, idź na górę i ofiaruj swój syn, żebyś był posłusznym.
God said, sacrifice your son, kill your son, as a way of obeying. And right before Abraham or Ibrahim took this knife to kill his son, God stopped him and said, no, do not kill your son.
I tuż przed tym, jak Ibrahim wziął ten nóż, Bóg powiedział, nie, nie zabijaj twojego syna.
Look over there.
Zobacz, tam jest zwierzę.
There is an animal. Take the animal, tie it up on the altar, sacrifice it for me.
Można zawiązać i ofiarować to zwierzę dla mnie. Czyli druga ofiara, druga potężna, ważna ofiara w Biblii, która też występuje, ta historia w Koranie, tylko i wyłącznie Bóg przyprowadził tą ofiarę.
So the second sacrifice, the second huge major sacrifice in the Bible and in the Quran, is brought again by God. Only God brought this second sacrifice.
Żaden człowiek nie przyniósł tą ofiarę na tą górę.
No human being brought it. No human being brought it up. God said, here it is.
Bóg powiedział, weź tą ofiarę, którą ja przyprowadziłem.
Take that one and sacrifice it. So again, God bringing sacrifice, not humans.
I Bóg ją przyprowadził.
And we have here another prophet named Yahya, which is John the Baptist.
Ludzie nie mieli żaden udział w tym. I trzeci prorok to jest Jahja, który jest Jan Chrzciciel.
And John, he always pointed at the Messiah.
Jan zawsze wskazywał palcem na Mesjasza.
He called him the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Nazwał Mesjasza baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Jak Jan Chrzciciel tego powiedział, on przemawia jako prorok tuż przed Jezusem.
And when John the Baptist said this, he was a prophet right before Jesus, Isa Masih, Jesus the Messiah.
Isa Masih to po arabsku jest Jezus Mesjasz.
He was only pointing at Jesus Christ as the Lamb, ultimate sacrifice, the last final sacrifice, as the Messiah, as the most important human will ever come.
On zawsze wskazywał na Jezusa Chrystusa jako baranek, jako najważniejsza i ostatnia ofiara, jako Mesjasz, jako najważniejszy człowiek, który kiedykolwiek przyjdzie.
And we have here what this actually Jesus accomplished.
I co Jezus dokonał? Jak Jezus Chrystus przyszedł, On wziął cały wstyd Adam i Ewy na siebie.
When Jesus Christ came, he took the shame of Adam and Eve on himself. He was the ultimate final sacrifice that God himself brought, because Jesus Christ is God.
On wziął i był ostatnią ofiarą. Jezus Chrystus, który jest Bogiem, był zdolny, żeby sam siebie ofiarować.
Therefore, Jesus is that third perfect sacrifice. Again, only God brought this sacrifice, literally this time, his own self.
Zobaczcie, Bóg jedyny przeprowadził też tą trzecią i ostatnią ofiarę.
The word of God, Kilma Allah, coming down onto this world.
Słowo Boga, które jest po arabsku Kilma Allah, przyszedł z nieba na tą ziemię
And of course, we had John the Baptist pointing to the one all the prophets were pointing to Jesus coming as God, dying on the cross, and rising from the dead.
i też mamy tą ofiarę przez Abrahama. Mamy Jana Chrzciciela, który wskazywał na boskość, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa jako jedyną drogą do Boga Ojca.
And this is the only way to God the Father. And I wanted to just underline the importance of Jesus Christ being God.
Chciałbym podkreślić wszystkie elementy, czemu Jezus musiał być Bogiem.
All the prophets before Jesus said that he's going to come.
Każdy prorok przed Jezusem powiedzieli, że Bóg przyjdzie na ten świat doskonały, bez grzechu, urodzony przez dziewicę.
The Lord himself will come down, born of a virgin, perfect, not inheriting a And one of the most specific ones is the prophet Isaiah.
I w proroku Izajasza można to przetłumaczyć w 9 rozdziale, że Syn przyjdzie i będzie nazwanym
Read it in chapter 9, where it says that the Son will come, will be called Mighty God, Everlasting Father.
moc wszechmocnym Bogiem i wiecznym Ojcem.
Very clear. This is a prophet hundreds of years, about 700 years before Jesus ever came.
To jest proroctwo mniej więcej 700 lat przed Jezusem.
This prophet said for sure there will be a son coming, a son that is called God.
Każdy prorok mówił, że przyjdzie Syn Boży, który jest Bogiem.
Many other prophets shared about God himself coming.
Wiele proroków o tym wspominało.
And Jesus himself over 100 times claimed to be God, calling himself the Son of Man over 80 times.
Jezus sam ponad 100 razy twierdził, że jest Bogiem. On nazywał się Synem Człowieczym ponad 80 razy.
This is the title of being God.
To jest tytuł boski według Księgi Daniela, proroka Daniela.
Daniel said, calling God his only Father over 40 times.
Jezus nazwał Bogiem swój osobisty Ojciec.
Jesus himself was almost stoned to death for blasphemy, for considering himself equal to God.
I Jezus miał być ukrzyżowany na śmierć za bluźnierstwo, że się zjednoczył z Bogiem w naturze.
Let's look at the arrow down there. God came down from heaven, Lord, perfect, perfect gift of God.
I ta strzałka na dół oznacza, że Jezus przyszedł z nieba na tą ziemię jako Bóg.
And he's even called the Spirit of God in the Quran.
Jest nazwanym w Koranie Ruach Allah, czyli Duch Boży.
And he died on a cross.
Jak umarł na krzyżu, zanim Jezus umarł, każdy prorok mówił o śmierci Mesjasza.
Before he died, all the prophets were saying the Messiah will be cut off. Daniel, the Bible prophet Daniel.
W Księdze Daniela jest napisane, że Mesjasz będzie ścięty.
We see that the Messiah will be suffering. Psalm 22, the
Psalm 22 to jest księga, które muzułmanie twierdzą, że Bóg dał do Dawida i jest to natchnione pismo.
book of the Psalms of David are scripture according to a book that was revealed to David.
W Psalm 22 mamy najbardziej szczegółowy opis cierpienia i śmierć Mesjasza w całej Biblii.
And Psalm 22, we have the most specific description of suffering of the Messiah. It even mentions he will be his hands and his feet Can't get any more.
Jest napisane, że jego ręce i nogi będą przebite. Bardziej bezpośrednio nie można powiedzieć.
And Jesus Christ himself, easily 10 times at least, mentioned about him suffering, being betrayed, being killed on a cross.
Jezus sam przynajmniej 10 razy wspominał o tym, że on musi cierpieć, być zdradzony, musi umrzeć na krzyżu.
No one replacing him.
Nikt nie będzie zastąpił go, nikt nie weźmie go do nieba przedtem.
No one taking him up to heaven. No, he was hung on the cross. He was the only sacrifice.
Musiał ofiarować się jako jedyna nadzieja. On jest ostatnim i największym ofiarą jako Mesjasz.
The last and final sacrifice, the last and final Messiah coming.
i zmartwychwstał.
And all you have to do is to become born again, to receive new birth, is to repent and believe in Jesus Christ again God the Father.
I jedyna rzecz, co musisz zrobić, żeby otrzymać nowe narodzenie, zbawienie, jest opamiętać się, zaufać.
And there's no other hope to do it. You're spiritually dead without Jesus Christ.
Jesteś duchowo martwy bez Jezusa Chrystusa.
And it says that the only hope for us to be made alive again is through Jesus.
Nie ma innego nadziei. I jedyna nadzieja jest, żeby żyć ponownie, jest przez Jezusa.
Because what good things can a corpse do?
Co dobrego może zrobić trup?
If there was a corpse right here, what good can it do?
Jeśli byłby trup duchowy przede mną, fizyczny też, to co może dobrego zrobić?
Absolutely nothing. There's no amount of religion or works or prayers that we can do to satisfy a holy, perfect judge.
Żadne uczynki, żadne modlitwy, ilość czynów. Bóg jest wiernym sędzią.
He has to punish us guilty, broken people.
On musi karać złamanych, grzesznych ludzi.
But God said, no, I will not punish the people.
Bóg powiedział, ja nie będę karał ludzi, będę karał mojego Syna Jezusa Chrystusa, jeśli zaufasz Mu.
I will punish my very own son, Jesus Christ. If you believe in him and you trust, put your faith today, you will have oneness with God the Father.
Jeśli Mu zaufasz dzisiaj, będziesz zjednoczony z Bogiem Ojcem, będziesz miał doskonałą i osobistą relację z Bogiem, której nigdy nie miałeś.
You will be united. You will have a perfect personal relationship with God you've never had before. You will be able to talk to God as your own friend.
Bóg będzie twoim przyjacielem, nawet najbliższym przyjacielem, jeśli zwrócisz się do Niego.
In fact, your best friend. If you just turn to him today, you can do it.
Możesz to zrobić, możesz zwrócić się do Boga własnymi słowami, tak jak rozmawiasz z ludźmi.
You can talk to God using your own words, just like you would talk to a human. You can actually tell him, yes, I'm sorry, I'm a sinner.
Możesz powiedzieć Bogu, jestem grzesznikiem, jestem oddzielony.
I have fallen away, I'm broken, and I need you. You are my Lord, my Rabb.
Ty jesteś moim Panem, mój rab po arabsku.
You are my master.
Jesteś moim królem, umarłeś i zmartwychwstałeś w moim miejscu.
You are my king. And you died and rose in my place. I don't have to do all these works that I think you can do to satisfy God.
Ja nie muszę spełniać tą religię i tak przez uczyny nie zbawię się.
I cannot build a ladder to God. God built the ladder down from heaven all the way down to me.
Bóg przyszedł z nieba, jako drabinę zbudował od nieba do ziemi, nie na odwrót.
And I thank you, Jesus, that you rescued me, that you saved me from dead into relationship.
I Panie, Ty możesz mnie uratować od martwej religii do relacji z Tobą.
And now I have the best, perfect relationship. I have the truth. I have the Bible, which is the pure truth of God.
Mam Biblię, która jest doskonała, czysta prawda o Ciebie.
All the prophets all testify of the Messiah coming and of God coming to save the world.
Każdy prorok świadczył o Mesjaszu, który przyjdzie. Bóg przyjdzie, jeśli zaufasz Mu,
If you choose him, Jesus is your Messiah for you, for whoever you are, whatever country you're from.
to On cię zbawi. Skądkolwiek jesteś, możesz Go przyjąć.
Today.
Amen. Steve, proszę, powiedz twoją reakcję.
So thank you, Steve. Please let me get your reaction on this.
Yeah, I love the fact that when I think about it, it's, yeah, only God is able to produce a sacrifice that is good enough for the redemption of our sins.
Ja uwielbiam, że jak tylko myślę o tym, że Bóg jest w stanie, tylko On jest w stanie dać ofiarę, która jest wystarczająca na odkupienie naszych grzechów.
What can we as sinners bring forth that is a good enough sacrifice for only God is able to produce such a thing, as he did throughout the Old Testament.
Co my jako grzesznicy mogą przeprowadzić do Boga jako ofiarę? Tylko Bóg jest zdolny, żeby stworzyć to, przeprowadzić tą ofiarę. Widzimy to i w Starym Testamencie,
And we could only bring animal sacrifices that would just be very temporary.
i nawet jakbyśmy chcieli dać ofiarę, to są tylko tymczasowe,
God, again, being so good, and what always amazed me is that even for Abraham, he requested him to sacrifice his son, yet he still allowed him to keep his son.
ale Bóg jest dobry. Nawet jak dał tą ofiarę dla Abrahama. On chciał, żeby Abraham ofiarował swojego syna, ale w końcu nie pozwolił na to.
But then God was so good that he himself didn't sacrifice his son for us.
Bóg jest taki dobry, że Bóg Że On nie wstrzymał się od ofiarowania naszego syna, swojego syna, a Abraham nie musiał zabić tego syna, ale Bóg pozwolił na to, żeby swój syn był zabity dla naszych grzechów, wiedząc, że Bóg jest jedyny, który jest zdolny przyprowadzić taką ofiarę.
He did not having Abraham did such a thing, but he himself still went through with it, sacrificing his own son for our sins, knowing that he's the only one good enough to produce that kind of sacrifice. And just understanding the goodness of God and how great a sacrifice is that he did for us, that we just have to accept it and believe it.
Bóg jest taki dobry, taką wielką dał ofiarę. On to zrobił dla nas i tylko wystarczy przyjąć to, wierzyć.
And in that, just walk
I jak chodzimy w tej relacji i przyjmujemy, wierzymy w Jezusa Chrystusa,
into that relationship by just accepting, believing, and following Jesus Christ. And the sacrifice is only good enough if Jesus was without sin, and there is no man without sin.
ta ofiara jest tylko dobra, jeśli Jezus był bezgrzeszny. Każdy człowiek zgrzeszył. Nie ma bezgrzesznego człowieka, tylko Bóg jest bezgrzeszny.
The only one without sin is God himself. So it's beautiful that God came down on the earth to set us free.
To jest piękne, że Bóg przyszedł na ten świat, żeby nas wyzwolić. Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Steve.
Thank you, Stephen.
Woo.
Dzięki.
Nice.